Powodzenia. Ostatni taniec.
Last dance.
Good luck.
Ostatnie lights out.
Pozdrawiam Mirorima na filmie.
A ja też.
Kocham Rula Losa.
Co jest?
O nie.
2D ten, drive-thru.
O nie.
O o.
Ej! Kto mnie tak ciągnie?
Ja.
Stary.
Sorry, Delestro.
Ale reakcję miałem atomową. Palec mi się ześliznął, nie wierzę.
Ja już prawie też puściłem, ale...
Ja też już miałem zawahanie, nie? Wszyscy dookoła.
Nie no, MiroriM już jest 13, no.
Nie miał.
Jezus, bez spocenia, co jest?
To jest niesamowite, no.
Żyję.
Nie ma mnie.
Jeszcze.
z1nt jest szybki, co nie?
Groźny.
Nie.
Co on robi, ty?
Nie, Jezus, dobra, żyję.
Ryba?
Ten ryba taki schlany.
Pieniądz trochę tak widzę.
Przepuściłem. Taktycznie. Będzie szybko.
Skąd tu się MiroriM wziął, co?
No też mnie to wiesz co ciekawi.
Jako nie palo, czemu tak wszyscy palicie? Cholera.
Mamo! Nie, jaki mam psychola za sobą, pomocy.
O, trzy osoby przestrzeliły. Czy nie tylko ja?
Dostro, wyprzedź Laka, wyprzedź Laka.
No mam taki zamiar, ale też.
On jest wolny na dłuższą metę. Gruby jest wolny na szybko.
Czemu my się bijemy tak fajnie, jak już jest po tytule?
Kurde, Klofho, przepraszam.
Fugi, jak walczyliśmy o majstra, to się tak nie biliśmy.
No.
Ojej.
Grzesiula się chyba
No nie, ja teraz
Połamał.
No, połamałem sobie Tylne skrzydło sobie połamałem.
Jakie bolidy za mną.
Serio?
No.
Okej.
O, ale
Kopi.
Oj.
No nie, no i drugie ostrzeżenie, no i koniec wyścigu.
A tak, spokojnie.
Ale...
Bartko teraz.
Nie. Ale nie chcesz mnie puścić?
Nie wiem, na razie jadę.
Dwóch najszybszych kierowców Luka puszczono.
Wyprzedzisz mnie na
No ale oni będą zaraz nas gonić, a tak to nie będą mieli DRS-u.
No zaraz mnie wyprzedzisz. Po prostu.
Oj, Klof, ajajaj. Czemu jak zbliżam się do kogoś DRS-a, to potem spinuję, on i nie mam DRS-a przez to.
No dalej, wyprzedzasz teraz.
Co tu się... Marian.
Wow. Oj, oj.
Na medach nie dojadę chyba do mety, co?
Nie, nie.
Od teraz nie.
Nawet chyba hardy mogą nie dać rady.
Hardy tak na styk.
Oj, Mirek, patrz się w gips.
Co ty miałczysz?
Czekaj, naprostuję cię.
No co ty robisz?
O,
Nie no, jesteś nienormalny człowieku.
Naprostuję cię.
Jest SC.
Niech to się zmieni.
VST, VST, VST.
VST? VST?
Tak.
To mógłby trochę dłużej, ale dobra.
Ale okropny restart.
Dobra.
No to trafiłeś, Marian.
Ale lepiej dwa razy softy czy hardy?
Nie wiem, że skrzydło wymieniasz.
A,
Nie wiem.
Ja.
Oho, Miruś, ty tam uważaj na niego, bo to jest dobry też zawodnik.
Celsics w ogóle pączki kręci.
Nie ta sesja.
Safety car pewnie będzie.
Jezus.
Nie, no jak będzie SC, to
Do bana.
trochę za późno na tego bana.
Nie no, DNF-a ma. Co?
On się tam wycofał, on porozbił.
A, wycofał się na torze.
Ale ja pogardziłbym safety carem teraz.
See you later.
Jakim prawem MiroriM jest piąty na medal?
Funky.
No kuźwa, no bo ja pilnowałem prawie przez tego klauna! Bo się im... Peczek się na trzeciego się musiał pchać ten maf. Idiota skończony.
Allah, blokuj, blokuj.
To nie jest Łazar, nie jest kolorowy.
I dwie dyszki od początku zeszły.
Ej, na co zjeżdżacie ci z medów?
Zeszły dwie dyszki od początku.
Teraz czekam.
Dobrze, teraz nadgoniłem, ale to nie ma DRS-a. To jest ten problem.
No ale jak się będziemy tak utrzymywać, to i tak będzie
Kurde, paliwo przecież ja mam 0,4.
Ja oszczędzam i spada
Ja mam 0,28, 0,28.
Ja liftuję na tych pros i nadal mi spada.
Jak się liftuje?
Pchaj się w gips,
No, no podnosisz nogę z gazu.
O Jezus, tak nie robię.
Ajajaj.
Nie jestem cienias, lecimy.
<laughs> Ale przed hamowaniem tak lekko wcześniej jakby.
No, wyprzedzaj teraz.
No.
O.
Nie wiem, Grzesiula, jak ty to robisz? To jest...
Ja pierdolę.
O kurwa.
Jest VSC czy SC?
Tak!
SC.
Robimy to.
Nie, Grzesiula teraz się...
Dobra, wybaczam ci, wybaczam ci.
Zwyzywałbym cię.
No i się zapisał Grzesiu w historii.
wybaczam, Wybaczam ci.
Weź... Grzesiula, wejdź stąd, zanim cię zwyzywam, co?
Myślę, że tak mikrotepie i jest po prostu. Jest ST, tylko nie wyprzedzaj.
No, a wy idealnie zjechaliście, ale wy macie na tych softach, no właśnie.
O nie!
Mirek,
Restart, restart, restart.
O kurde, tego to ja nawet
młody.
Już mam komunikat.
się nie spodziewałem, panowie.
A nie dobiłem.
Dobra, ale dogrzane oponki są SA.
Niedogrzane.
Niedogrzane.
Ja dopiero co dogoniłem, więc.
No ja właśnie też dogoniłem stawkę, to mam te 9 dyszek.
Gówno zasrane.
Kurde, Nienawidzę tego patcha.
Jezu, ledwo co.
Może to jest ostatni restart w lidze uklofho, kto wie?
Jeden z wielu.
Jeden z wielu. Nie no, w tej lidze nie było tak dużo, mi się wydaje.
Co tu się dzieje?
Pięknie, pięknie!
O, bo zaczęło się.
Kurde, ten olej z czemu tak wolno.
Ktoś się wycofa, czy mi się wydawało?
Grzesiu wyszedł.
Ciś go, Anna, ciś!
Jezus!
Powiem ci...
Jezus!
Śmierć chyba żeś widział tam, nie?
No! No to se pograłem. W gierkę komputerową.
Gierka konkuterówka.
Alpine górą.
Co?
No, Marian kontra Klofho.
What up?
Ale to był dive bomb.
Klofho nie jest stary.
Fugi, a tobie zablokowali funkcję DRS-u?
starszy.
Mhm.
O!
Szli.
O kurde.
Co się stało?
Jezus Maria.
O kuźwa.
Ale tam kierownica walnęła.
Prawie umarłem.
SC?
Ale to był zamach.
Prawie umarłem.
Ej, SC czy
SC, SC, SC.
To jest full SC.
Ale wydaje mi się, że...
Nie, już nie będzie za późno.
Co wydajecie?
Mówiłem.
Wszystko, co mogłem zrobić, żeby dojechać.
Brawo,
Myślałem, że jeszcze jedno kółko mimo wszystko będzie.
A ja mam niedogrzane sofciki.
Nikt nie ma dobrego za bardzo.
Mirek restartuje, czy z1nt?
Tak, Mirek.
No ja.
Ale restart.
O Boże. Ja jeszcze miałem ten, dwójkę chyba wrzuconą.
Dobra, panowie, last kółko w lidze, to dzięki wszystkim i ciśniemy.
To co, jakiś dive bomb.
<laughs> Skoro mówisz. Ja zaraz rozpocznę.
Niesamowita historia, dojadę ostatni wyścig.
Czekaj.
Że się wyścig nie skończył.
Nie no, dojadę.
Ty, ja też.
GG.
Koniec, panowie, koniec!
Koniec.
Viva luk!
Ja idę bączki porobić.
Viva luk!
Koniec.
Ja właśnie to idę to zrobić.
Dziękujemy!
Tak, dawaj bączki to.
Dziękujemy! Wow!
Wow, uszkodziłeś mnie, GG.
Jezu,
Kurde, P4!
Panowie.
Bez podium!
Za punkty spadłem, no niesamowite to jest.
Bez podium! 1/10.
Ojeju, nie, Miro.
A ja jestem bez punktów.
Grzesiula, co zrobiłeś?
Dzięki za ten sezon, dzięki za to wszystko.
Dzięki.
Dzięki.
Ej, kto jedzie kwale w tym P oprócz Bo?
Tak jest, ale końcówkę żeśmy zrobili, brawo Bartula.
Ja.
Dziękuję wam wszystkim, to była przyjemność w tej lidze.
Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy.
Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy.
Kierowcy dnia wygrałeś! No nie wiem.
Utkaj!
Pixel wygrał.
Utkaj.
Pixel
Dzięki chłopacy.
Kto pytał? Kto pytał?
Piękna, piękna historia.
Pixel, wygrałeś Driver of the Day.
Dziękujemy.